Cześć, tu Karidol i witam Was w Kingdom Rush Origins. I tak, zakupiłem ją za około dziesięć złotych, teraz w dwa tysiące dwudziestym, na początku w sumie. Yy, I gram w nią pierwszy raz, w znaczeniu w Origins, yy, bo ogólnie Kingdom Rush zwykłe przeszedłem, Frontiers też i teraz właśnie maksuję sobie. I też myślę, że zrobię z nich serię, ale to później. Jeszcze potem Vengeance y, planuję zakupić, po, jak przejdę Origins. No to tak, y, przechodzimy. Oczywiście <clears throat> lub niestety przeszedłem samouczek, czyli pierwszą planszę. Tutaj y, tak sobie na razie ulepszyłem. Y, według mnie to na razie jest najlepiej. Mm, I tutaj, gdzie ten, no, Hero Room jeszcze nie mam nic do kupienia. No, a w sklepie mam sześćdziesiąt gemów po pierwszym i nie mogę nic kupić. Tutaj jest różne rzeczy. I myślę, że przechodzimy ogólnie na weteran. Znaczy kiedyś weteran, teraz po prostu na... Bo po prostu na weteran sobie przychodzi, przechodzimy wszystko. Próbujemy przynajmniej. Okej, i tutaj mamy już wybudowane jedno.
For the Queen!
Mm, musi być idealnie.
By the light of the moon! To the vanguard!
Mm, teraz dobrze.
Onward!
I to jest dobra. I jeszcze zbudujemy sobie tu, myślę.
For the Queen!
Mm, Okej. Dobra, może przestawimy tutaj.
By the light of the moon!
Nie, trochę wyżej.
To the vanguard!
Nie, nie aż tak.
Onward!
Dobra. I... Dobra, jeszcze reszta została. Myślę, że bohatera Eridan zostawimy sobie. Znaczy, no... Tutaj zostawimy w znaczeniu. Tak, zostawimy go sobie na końcu. Yy... Dobra, i tutaj budujemy strzały
Hunting season begins.
i magię.
I've got that power.
I zbieramy tutaj na bombę. Dobra. Lecimy. Oho, i jeszcze tutaj, że no to ja już wcześniej obczaiłem. I tutaj może sobie przeniosę. Nie. Dobra, jednak tutaj przecież wi- widzicie życia, nie?
O, teraz dobrze. Dobra. I tak, i walczą tutaj. Damy sobie standardowych tutaj żołnierzy. Mm, skoro to ma taki zasięg, a tak, to sobie przeniesiemy żołnierzy tu, którzy akurat zginęli.
Incoming!
Yy, strzały sobie tutaj na razie damy. Oj, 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 problemy, problemy. Mm, dobra, trudno. Jeden na razie przeszedł, to nic. Aj, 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 jakoś trudno nam idzie. No pierwszy raz jednak gram, ale spodziewałem się lepiej, czegoś lepszego, no, że od razu straciliśmy życie.
Trust our aim.
O, i idealnie na bombę.
Quiver and quake.
Dobra.
Swords ready!
Mm, I strzały też tu damy. Trzech nam zniszczyło dzięki temu. I tak, i mamy osiem fal.
Incoming!
Dobra, nie jest źle. Tutaj zaraz będzie nam się ochoci ogniści i gnole ogniste i te gnole zwykłe. Kurde, ciężko, na razie ciężko. Okej. Mm, I zbudujemy sobie jeszcze magię. I tutaj strzały, strzały, strzały. Myślę, że tak będzie dobrze. Tak, prawie, prawie taka sama tutaj tylko bomba. Chociaż bym tutaj może bombę, bombę i strzały. Tak, tak zrobię. <clears throat> Dobra.
Swords ready!
I to jest trzeci. O, ci są ci ognis, i ogniści gnole. Burner. Tacy wburwieni. Okej.
Incoming!
Czyli jeszcze strzały tutaj. Ale w porównaniu do Frontiers, tak tutaj zauważyłem, baraki są droższe. Baraki kosztowały chyba y, siedemdziesiąt. Y, strzały sześćdziesiąt, ale to po upgrade'zie. A te kosztowały sto, a po upgrade'zie dziewięćdziesiąt. Uwaga, problemy. Y, no muszę tutaj użyć, bo byśmy nie dali rady. Medium dlatego. Ojojoj, i jakiś gnawer. Mamy gnawra jakiegoś.
Podejrzewam, że będzie trudny. To sobie tu to wystawimy.
Swords ready!
I może na wszelki wypadek jeszcze strzały. A nie, to nie jest jakiś boss, tylko sobie idzie pojedynczy random. No i fajnie, że można tutaj sterować od góry do dołu. I ogólnie gram na telefonie. W sumie to można zauważyć od razu. Oj, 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 tutaj będą problemy z tymi gnolami dużymi. Kurde, ta burza, szkoda, że się nie odnowiła. Mm, trzeba by coś ulepszyć. Ale problemy, problemy. Przejdą znowu nam, tylko ojej, żeby się odnowiła ta moc. To by było dobrze. Aj, aj, aj. W ogóle nie trafiłem, no to... Oj, z gnolem zdążymy. Nie, nie zdążymy.
Swords ready!
Albo... Dobra, prze, prze, przestawiłem. Tutaj ulepszę sobie szybko. Mm, da radę chyba. To ja tutaj pioruny. Oj, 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 nie wiem, czy da radę. Nie wiem, czy da radę. Problemy wielkie.
Incoming!
Oj, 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 nie da rady. Oj, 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 zginął nam nasz bohater. No trudno. Oj, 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 już na pewno nie będą na trzy gwiazdki.
Reinforce!
Ależ coś, coś, coś nam nie poszło. Coś nam nie poszło. Naprawdę, na tym weteranie jest trudno. No ale nic. Ważne, żeby przejść planszę. Dobra, teraz tutaj przestawimy. Będziemy sobie jednak przestawiać bohatera. Zatrzymamy ich na chwilę.
Swords ready!
Okej, i ulepszyć to. O.
Hunting season begins.
O, teraz dwóch strzela. Dobrze. Tutaj już prawie pokonani. To dajemy tutaj resztę. Tylko trzeba go jeszcze zatrzymać. A nie, gnole idą tutaj. To damy tutaj jednak bohatera.
We must move on.
Dobra. I tutaj piorunem walniemy. I to, i to. O, dobra. Teraz jest dobrze. Ojej, oj, tutaj gnole ravery i gnore, czyli te zwykłe i ogniste. Ogniste groźniejsze chyba. Ależ mamy tutaj problemy znowu.
Swords ready!
Ulepszamy. Dobra. Chyba jest źle. Chyba na pewno jest źle. Musimy coś innego chyba ulepszyć. Ojojoj, i jeszcze nasz. Dobra, piętnaście życia. Nie jest najgorzej. Mo- mogło być gorzej, pomyślmy tak. Dobra, czterech zginęło.
Reinforce!
Reinforce.
Like a rolling stone.
Okej. Mm. Damy sobie naszego tutaj.
You have my bow.
Albo tutaj, żeby strzelał.
Dolore Dolore.
Swords ready!
I tutaj, żeby zatrzymać ich, bo na razie mamy duże problemy z tej strony, ale już, już nie mamy. Że musimy to zrobić na pięć gwiazdek. Chyba, chyba, chyba damy radę.
For Aradel! We must move on.
Incoming!
Okej, jednego pieniążka nam zabrakło. Pieniądza. Oj, dobra. Tutaj będzie zwykli. Oj, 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 dużych idzie sześć. I tutaj cztery.
Reinforce!
Skoro tutaj cztery, a tutaj sześć, to damy tego tutaj.
You have my bow.
Oho, już idą. Nie spodziewałem się, że tak szybko. Ojć. Mm, myślę, że będą problemy.
Swords ready!
Nie trafiłem wszystkimi strzałami jeszcze. Dobra, piorun się ładuje, to na szczęście. Ale piorun to... Dobra, na razie poradźmy sobie z tą grupką. Mhm. Okej, ulepszyliśmy. I tutaj tak damy. Kurde, nasz... W ogóle zapomniałem go tutaj przestawić.
Dolore Dolore.
No niestety musimy burzę dać. Już wcześniej, a tutaj idą kolejne.
Swords ready!
Oj, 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 problemy. Oj, oj, oj.
Gila!
Zginął nasz. No nic.
Swift and steady.
Damy radę. Oj, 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 to, to, to nie była przecież ostatnia, nie? Okej, dajemy tutaj szybko, szybko.
For Aradel! We must move on.
Tutaj jednak.
Reinforce!
Żeby strzelali. I dobra, i wszystkie strzały tutaj. O kurde. Nie odnowi się. Ojej.
You have my bow.
Swords ready!
Dobra. Jednego na pewno pokonamy. Nie, nie, dobra, nie.
Salure Denuri.
Cofka. Mm. Oj, oj, oj. Musimy to wyciągnąć jakoś.
Use mana.
Chociaż na te dwie gwiazdki.
Incoming!
Chyba sobie zmienię tryb trudności na normalny, bo to trzeba na, na końcu grać na weteranie. Wszystko maksować później, bo masz ulepszenia ro- zrobione. Tak jak ja robiłem na Frontiers. Yy, a nie tak jak teraz, to ja zmienię na normal zdecydowanie. Na, w następnej planszy. Tak. Przecież nie, niemożliwe, że tak mnie jadą.
We must move on.
Dobra, i tutaj sobie... Oni jacyś zrage'owani w ogóle są. Dobra, nieważne. Dajemy to... Jeszcze coś dosięgnie. Nic nie dosięgnie. Raz tam strzelił. Dobrze. Są dwie gwiazdki. Naprawdę trudno było. I trochę gemów. Okej. I do hero. Do naszego bohatera. Mhm. To jest spoczko. Chwila, może wytestuję sobie to. Nie, dobra, nie. To daje trzy strzały. Nie. No to zdecydowanie dajemy to i to. Okej. I dwie gwiazdki. Oni mają więcej tego i tego. Trzy. Dobra, niech będzie, że dalej strzelają i...
Dobra, i to. Także tak, i tutaj sobie kupimy na wszelki wypadek. Co to jest? Double damage. To ra... Nie, nie, nie. Dobra, może pozbieramy sobie na to, to lub to. Bo na razie mnie to nie zachwyca. Także tak. Yy, dzięki za oglądanie. Yy, bo będziemy sobie robili jedną planszę na odcinek i cześć!